Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Portal pomniksmoleńsk.pl. Rozmawiamy dzisiaj z naszą redaktor naczelną, panią Zuzanną Kurtyką. Pani Zuzanno, ja dzisiaj może będę zadawał mniej pytań, tylko bardziej chciałem poprosić o refleksję na temat tego, co dzieje się na Ukrainie, dlatego że wydaje mi się, że zarówno w tak zwanych mediach głównego nurtu, jak i pośród polityków partii rządzących nie dostrzega się pewnego związku pomiędzy tym, co stało się 10 kwietnia 2010 roku, a tym, co obecnie dzieje się na Ukrainie. Czy można prosić o jakąś refleksję panią, zwłaszcza że pani jest osobą, która jest bezpośrednio, powiedzmy, dotknięta tym, co stało się w Smoleńsku?
No tak, tylko że na pewno nie jest to, nie będzie to wypowiedź eksperta. Ja nie jestem politologiem, żeby analizować sytuację międzynarodową. Nie będzie to, mam przynajmniej taką nadzieję, nie jestem też celebrytą, który przecież co mu ślina na język przyniesie, więc jedyne, co mogę tutaj reprezentować, to w pewnym sensie, przynajmniej tak sądzę, portal. No i choćby z tego powodu zdecydowałam się na tę rozmowę, bo wydaje mi się, że dla czytelników portalu jest ważne, co redakcja myśli na temat spraw bezpośrednio nas dotyczących, bo to, co się dzieje w tym momencie za naszą granicą, jest naszą sprawą. Czy nam się podoba, czy nie, to nie jest to sprawą tylko Ukrainy, ale sprawą także i Polski. I w tym kontekście trudno zostawać obojętnym, a myślę, że rzeczywiście sytuacja ta może nie prapoczątek, ale na pewno początek ma w tragedii smoleńskiej. Wtedy polskie państwo dało świadectwo światu przyzwolenia na całkowitą dominację Rosji putinowskiej nad państwowością polską. Dało jakby wolną rękę do mieszania się do interesów wewnętrznych tak dużego kraju, kraju w sumie zaangażowanego w członkostwo zarówno Unii Europejskiej i NATO. I to było oczywiście przyzwoleniem dla służb sowieckich do konstruowania następnych akcji. Tym razem się upiekło wielka przecież Niebotycznie wielka akcja się udała. Nikt nie został ze strony Rosji chociażby podejrzany, nie mówię o tym, że oskarżony. Świat nie zareagował, świat pozostał totalnie obojętny. Więc cóż się dziwić, że inne mniejsze państwa, albo bardziej sowietyzowane, albo bardziej, <clears throat> albo też i słabsze, pozostały bardzo takim łakomym kęskiem. No i sprawa się toczy. No, na pewno nie sądzę, żeby dużo osób było na tyle naiwnych, by sądzić, że rozgrywka o Krym zaczęła się od wystąpień na Majdanie, od drugiej rewolucji ukraińskiej, tak? Na pewno była przygotowywana od wielu lat przez rosyjskie służby i to widać, z jaką wielką sprawnością została przygotowana i z jaką wielką sprawnością została przeprowadzona. Nikt tam w tym <clears throat> pseudorządzie krymskim nie znalazł się przypadkiem. Pytanie było tylko, kiedy Putin czy służby, wszystko jedno, bo to nie jest jeden człowiek, Putin jest tylko reprezentantem pewnej grupy rządzącej tym krajem, sięgną po ten instrument i Krym zabiorą. Okoliczności czasem układają się tak lub inaczej. No w tym momencie ułożyły się właśnie w ten sposób. Gdyby był Janukowicz, to prawdopodobnie Krym zostałby zabrany za jakąś tam małą niezgodę lub dużą niezgodę Janukowicza. Dopóki był posłuszny, można było z Krymem robić, co się chce, co się chciało. Przestał być posłuszny, no to się sięgnęło do wcześniej przygotowanych instrumentów. I nadal nie w sytuacji, kiedy w krajach Europy Wschodniej zabrakło lidera, zabrakło prezydenta Kaczyńskiego, który pociągnął przecież w Gruzji właściwie swoim przykładem raz, że kraje nasze sąsiednie, a dwa, no niestety opinia światowa nie mogła już nie zareagować na jego, można powiedzieć, wręcz desperacki czyn. No nie ma nikogo takiego, dlatego nikt się nie ruszy. I to się sprowadza do biernego przyglądania się, jak Rosja sięga po kolejne fragmenty, które utraciła w czasie swojego rozpadu Związku Sowieckiego.
Tak, no dzisiaj na konferencji prasowej przecież Putin wyraźnie powiedział, że Związek Radziecki rozpadł się, ale to nie tak miało wyglądać, miała być wspólnota niepodległych państw, ale jednak to miał być ciągle, powiedzmy, taki pseudo-Związek Radziecki, czyli to nie jest wszystko po jego myśli, on jednak chce odbudowywać to imperium radzieckie. Ale mam inne pytanie, pani Zuzanno, jeszcze, jeśli można. Jak pani ocenia no wyraźnie zauważalną zmianę stanowiska naszych rządzących? Chodzi mi o Tuska, o Sikorskiego, którzy nagle okazują się strasznymi antyputinistami, że tak powiem, jakby zupełnie wbrew temu, co głoszono przecież po 10 kwietnia. Mówiono o nowym porozumieniu, na braterstwie krwi tak zwanym, mówiono o zarzuceniu polityki jagiellońskiej. Jak pani dzisiaj to ocenia? Jak pani myśli, czym to jest spowodowane?
Tak, ta postawa musi budzić zdziwienie, bo wszyscy doskonale pamiętamy, jak premier Tusk zachowywał się przed 10 kwietnia, bezpośrednio po 10 kwietnia i nawet do jednego wieczora z czwartku na piątek, kiedy to mówił o Ukrainie, że obie strony mają równe prawa, a potem nagle zmienił swoją wypowiedź i zaczął się robić wielkim przeciwnikiem Rosji, a przyjacielem Ukrainy. To musi budzić zdziwienie i musi też budzić podejrzliwość, bo taka postawa, taki nagły obrót o 180 stopni u takiej osoby jak Donald Tusk, no musi z czegoś wynikać. To nie jest to zapewne emocjonalna postawa, tylko postawa, która została wygenerowana i ona ma temu służyć. Zastanawiałam się nad tym swego czasu, ale to są tylko moje zupełnie teoretyczne przemyślenia i na pewno nie jest to żadne postępowanie dowodowe, ale załóżmy, że po takim buńczucznej postawie polskiego rządu, który nagle zaczął się wykazać odwagą, taką w cudzysłowie, bo właściwie to nic na razie go to nie kosztuje, takie wymachiwanie szabelką i stroszenie piórek, bo konkretnie niewiele się zrobiło. No, ale jednocześnie nagle państwa, politycy z innych krajów zaczęli się oglądać trochę na Polskę i na jej postawę. Mamy przecież wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych. I tak zastanawiałam się, to oczywiście musi trochę potrwać, przynajmniej do czasu wyborów w Kijowie.
wyborów do parlamentu Ukrainy. I jakby wyglądała sytuacja w świecie, w tym sensie mówię o opinii i stosunku państw, gdyby tuż przed kijowskimi, ukraińskimi wyborami znowu rząd Donalda Tuska zmienił stanowisko o 180 stopni. Myślę, że byłoby to odebrane na pewno ze zdziwieniem, wręcz zdumieniem, ale byłoby to odebrane w taki sposób, że no to skoro tutaj jeden wielki poplecznik i osoba, która tak walczy o Ukrainę, kraj, który <clears throat> bodajże na stos rzuciłby się w tym momencie za Ukraińców, zmienia front, no to cóż inni będą zabiegać. Prawdopodobnie to zablokowałoby całkowicie pomoc Ukrainie. I boję się, aczkolwiek tak jak mówiłam, jest to tylko i wyłącznie teoria, że ta gra może właśnie do czegoś takiego prowadzić. Obym się myliła. Obym się myliła. Bardzo bym chciała się mylić.
Mhm. Dobrze. Dziękuję bardzo w takim razie i życzę wszystkiego najlepszego i do usłyszenia.
Do usłyszenia. Dziękuję również.
I proszę nie rozłączać. Dziękuję.